Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój kot nagle zatrzymuje się w połowie pokoju, wpatrując się w pusty kąt domu? Jego oczy są szeroko otwarte, sierść jeży się na grzbiecie, a ty czujesz dziwny dreszcz przebiegający po plecach. Patrzysz w tym samym kierunku, ale nie widzisz absolutnie niczego. Co dzieje się w takiej chwili? Czy to tylko przypadkowa reakcja na niewidoczny dla nas ruch, czy może twój kot dostrzega rzeczywistość duchową, której my nie potrafimy pojąć? Ojciec Pio, który otrzymał od Boga łaskę widzenia świata duchowego, zawsze uczył, że życie niewidzialne jest znacznie bardziej obecne, niż sobie wyobrażamy. Wiedział, że zarówno aniołowie, jak i demony są wokół nas, wpływając na nasze działania, inspirując nas lub kusząc. A czy nie jest ciekawe, że zwierzęta, zwłaszcza koty, wykazują niezwykłą wrażliwość na to, czego my nie dostrzegamy? Dzisiaj odkryjesz coś, o czym niewiele osób wie, ale co może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat duchowy w swoim domu. Ojciec Pio pozostawił nam nauczanie, które odsłania tajemnicę tego, co naprawdę widzą nasze zwierzęta domowe. To wiedza, która może uchronić cię i twoją rodzinę przed duchowymi niebezpieczeństwami, o których istnieniu nawet nie podejrzewasz. Jeśli wierzysz w mądrość Ojca Pio i chcesz, aby twój dom był chroniony przed złem, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, módl się za mną. Te słowa mogą stać się pierwszym krokiem do zrozumienia duchowej rzeczywistości, która otacza cię każdego dnia. Pozostań do końca tego filmu, ponieważ ostatni znak, który ci pokażę, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby poczuć tę ochronę w sposób definitywny. To, co usłyszysz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki interpretujesz zachowanie swojego kota i atmosferę w swoim domu. W cichych korytarzach starego klasztoru, gdzie zapach kadzidła mieszał się z modlitwami, ojciec Pio odkrywał tajemnice wykraczające daleko poza to, co możemy zobaczyć naszymi oczami. Jego stygmaty i mistyczne dary pozwalały mu dostrzegać walkę między dobrem a złem, która toczy się nieustannie wokół nas. A zwierzęta? One również mają swój udział w tej duchowej rzeczywistości. Opowiada się, że wielokrotnie ludzie bliscy ojcu Pio byli świadkami tego, jak nawet zwierzęta stawały się niespokojne w jego obecności, jakby rozpoznawały świętość, która z niego emanowała, a jednocześnie niewidzialną walkę, którą toczył przeciwko złu. Święty Kapucyn mówił, że wróg Boga próbuje ukryć się przed ludzkimi oczami, ale nie potrafi oszukać pewnych stworzeń, które Bóg uczynił wrażliwymi na to, co przekracza materię. Koty ze swoim nocnym widzeniem, szybkimi refleksami i stałą uwagą wydają się posiadać okno na ten duchowy wymiar. To nie jest przypadek, że przez wieki różne kultury przypisywały kotom zdolność widzenia duchów i istot z innego świata.
Ale w świetle nauki ojca Pio możemy zrozumieć to zjawisko w sposób znacznie głębszy i bardziej duchowy. Wyobraź sobie na moment, twój kot nagle się jeży, ucieka z pokoju lub miauczy, patrząc w pustkę. Ty być może śmiejesz się z tej sytuacji, ale czy to nie mogłoby być ostrzeżenie? Ojciec Pio mówił, że diabeł często kręci się w pobliżu w ciszy, próbując zakłócić spokój domu, szczególnie rodzin, które oddaliły się od modlitwy. Świ. Pio uczył nas, że świat duchowy nie jest oddalony od nas o tysiące kilometrów. On przenika naszą codzienność. Każdy dom, każda rodzina, każda osoba jest miejscem, gdzie toczy się niewidzialna walka między siłami dobra i zła. Nasze zwierzęta domowe, obdarzone przez Stwórcę szczególną wrażliwością, stają się niekiedy pierwszymi, którzy dostrzegają te duchowe ruchy. Czy pamiętasz Ewangelię, gdy Jezus powiedział: puszczajcie dzieci do mnie? Dzieci w swojej niewinności często widzą to, co dorośli już stracili zdolność postrzegania. Podobnie zwierzęta. Ich prostota i naturalność pozwala im być otwartymi na duchowe rzeczywistości, które my, uwikłani w codzienne troski, przestajemy dostrzegać. Ojciec Pio wielokrotnie podkreślał, że diabeł jest prawdziwy, ale nie jest wszechmocny. Jego taktyka polega na tym, aby pozostać niezauważonym, działać podstępnie, wprowadzać niepokój tam, gdzie powinna panować pokój. Ale gdy zostanie wykryty, gdy zostanie rozpoznany, traci znaczną część swojej mocy. Tu właśnie koty stają się naszymi nieświadomymi sprzymierzeńcami w duchowej walce. Ich nagłe zmiany zachowania, niepokój czy ucieczka mogą być sygnałem, że dzieje się coś, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Nie oznacza to, że mamy żyć w strachu, ale że mamy być czujni i gotowi do duchowej obrony naszego domu. Pierwszy znak, który twój kot może dostrzegać, to obecność złych duchów w domu. Ojciec Pio uczył, że diabeł nie przychodzi z wielkim hałasem i spektaklem, on wślizguje się cicho jak złodziej w nocy. Ale koty, dzięki swojej duchowej wrażliwości, często są pierwszymi, którzy go wykrywają. Kiedy zły duch wkracza do przestrzeni, kot może nagle zacząć się zachowywać w sposób, którego wcześniej nie widziałeś. Jego sierść jeży się na grzbiecie, oczy stają się bardzo duże i uważne, a czasami wydaje dziwne dźwięki, nienormalne miauczenie, ale coś, co brzmi niemal jak ostrzeżenie. Może zacząć chodzić w kółko, jakby próbował otoczyć niewidzialnego intruza, albo przeciwnie. Może uciec z pokoju tak szybko, jakby coś go przerażało. Ojciec Pio wielokrotnie mówił swoim duchowym dzieciom, diabeł jest jak wściekły pies na łańcuchu, może szczekać i straszyć, ale nie może ci zaszkodzić, jeśli pozostajesz w łasce Bożej. Koty w swojej naturalnej mądrości rozumieją tę prawdę instynktownie. Ich reakcja nie jest wyrazem bezradności, ale rodzajem duchowego alarmu.
Święty Pio uczył nas konkretnych sposobów obrony. Kiedy zauważysz takie zachowanie u swojego kota, nie ignoruj tego. Weź wodę święconą i pokrop nią pomieszczenie, mówiąc: w imię Jezusa wszelkie zło niech opuści to miejsce. Ojciec Pio zapewniał, że szatan ucieka przed kroplą wody święconej używanej z prawdziwą wiarą. To nie zabobony, to sakramentalia, znaki łaski Bożej, które nas chronią. Drugi znak dotyczy obecności aniołów. Tak, koty mogą również widzieć nasze niebiańskie przewodniki. Kiedy twój kot spokojnie patrzy w konkretny punkt, nie wykazując żadnych oznak niepokoju, ale z wyraźnym zainteresowaniem, może obserwować anioła stróża w działaniu. W takich momentach kot często wydaje się być w pokoju. Jego ciało jest rozluźnione, a czasami można zauważyć, jak jego głowa porusza się lekko, jakby śledził delikatny ruch. To może być znak, że anioł stróż stoi w tym miejscu, czuwając nad domem i rodziną. Ojciec Pio miał szczególną relację ze swoim aniołem stróżem. Często mówił, że posyła swojego anioła, aby przekazał wiadomości ludziom, którzy go potrzebują. Anioł stróż nie opuszcza nas nigdy, nauczał święty Pio. Jest zawsze przy nas gotowy pomóc, jeśli tylko o to poprosimy. Kiedy zobaczysz swojego kota spokojnie obserwującego pozornie pusty kąt, podziękuj Bogu za obecność anioła w twoim domu. Możesz nawet pomodlić się: Aniele Boży, stróżu mój, dziękuję Ci za Twoją obecność i opiekę nad naszą rodziną. Te chwile to przypomnienie, że nie jesteśmy sami w naszych codziennych zmaganiach. Trzeci znak to być może najbardziej intensywny. Koty mogą dostrzegać duchowe bitwy toczące się w domu. Ojciec Pio uczył, że tam, gdzie brakuje modlitwy, gdzie rodzina się oddala od Boga, tam diabeł próbuje zdobyć większy wpływ. W takich momentach kot może być bardzo niespokojny. Biega po domu bez konkretnego celu, miauczy w sposób, który brzmi niemal jak płacz lub chowa się w miejscach, gdzie zwykle nie przebywa. To może oznaczać, że toczy się duchowa walka między siłami dobra a złymi duchami, które próbują zakłócić pokój w domu. Święty Pio zawsze podkreślał znaczenie modlitwy rodzinnej. Dom bez modlitwy to dom otwarty dla wroga, mawiał. Kiedy rodzina modli się razem, gdy odmawia różaniec, gdy poświęca dom Najświętszemu Sercu Jezusa i Niepokalanemu Sercu Maryi, duchowe bitwy stają się rzadsze, a pokój zstępuje na mieszkańców. Jeśli twój kot wykazuje tego typu zachowanie, nie odkładaj na jutro. Zbierz rodzinę do modlitwy, odmówcie głośno Ojcze nasz i Zdrowaś Maryjo. Pokropcie dom wodą święconą. Zaproście kapłana, aby pobłogosławił wasz dom. A przede wszystkim wróćcie do spowiedzi i mszy świętej. Zwycięstwo nad ciemnością nie leży w nas, ale w Chrystusie.
Czwarty znak jest przeciwieństwem poprzednich, to spokój i radość kota w domu, gdzie panuje duchowa harmonia. Koty w domach, które są regularnie błogosławione, gdzie rodzina żyje w łasce Bożej, wykazują zupełnie inne zachowanie. Są spokojne, zadowolone, często śpią w miejscach, które wcześniej unikały. Ojciec Pio mówił, dom, w którym panuje pokój Chrystusa, jest jak kawałek nieba na ziemi. Koty, ze swoją wrażliwością, to odczuwają. W takich domach można zauważyć, jak zwierzę spokojnie leży w miejscach, gdzie wcześniej było niespokojne, jak mruczy więcej, jak jest bardziej towarzyskie i ufne. To jest znak, że łaski Boże spływają na ten dom. Może to być efekt regularnej modlitwy różańcowej, częstego uczestnictwa w mszy świętej, życia w łasce uświęcającej przez regularne przystępowanie do sakramentów. Błogosławieństwa kapłańskie, woda święcona używana z wiarą, obrazy święte na ścianach, wszystko to tworzy atmosferę duchową, którą koty wyraźnie odczuwają. Jedna z duchowych córek ojca Pio opowiadała, jak po poświęceniu domu jej kot, który wcześniej był bardzo niespokojny, stał się nagle spokojny i radosny. To było tak, jakby czuł, że coś się zmieniło w atmosferze domu, mówiła. Jakby wiedział, że jest bezpieczny. Piąty i ostatni znak to zdolność kotów do przewidywania duchowych zakłóceń, zanim jeszcze staną się odczuwalne dla ludzi. Koty są jak duchowe strażnicy, którzy mogą nas ostrzec przed nadchodzącymi problemami duchowymi. Może się zdarzyć, że twój kot zacznie zachowywać się dziwnie na kilka dni przed tym, jak w domu pojawią się napięcia, kłótnie czy inne problemy duchowe. Może stać się bardziej przylgnięty do ciebie, szukać twojej bliskości w sposób nietypowy lub przeciwnie. Może zacząć unikać pewnych pomieszczeń czy osób. Ojciec Pio uczył, że diabeł często przygotowuje swoje ataki, podkładając nasiona niezgody, irytacji czy grzechu. Koty, dzięki swojej duchowej wrażliwości, mogą to wyczuć wcześniej niż my. W takich momentach nie ignoruj zachowania swojego zwierzaka. Potraktuj to jako wezwanie do intensywniejszej modlitwy. Zwiększ częstotliwość odmawiania różańca. Pójdź do spowiedzi. Poświęć więcej czasu na modlitwę osobistą. Śwu. Pio mawiał, modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Teraz, gdy już znasz pięć znaków, które twój kot może dostrzegać, czas na praktyczne nauki obrony duchowej według ojca Pio. To nie jest teoria. To konkretne narzędzia, których możesz używać już dzisiaj, aby chronić swój dom i rodzinę. Pierwszym i najważniejszym narzędziem jest modlitwa. Śwu Pio mówił, modlitwa jest rozmową duszy z Bogiem. Dom, w którym się modli, dom, w którym codziennie odmawia się różaniec, to dom chroniony. Diabeł nie znosi głosu modlitwy, ucieka przed nią jak przed ogniem. Zacznij od ustanowienia codziennej modlitwy rodzinnej.
Nie musi być długa. Nawet dziesięć minut wspólnie odmówionego różańca może całkowicie zmienić duchową atmosferę waszego domu. Ojciec Pio obiecywał, różaniec to łańcuch, który łączy ziemię z niebem. Sakramentalia to kolejne potężne narzędzie ochrony. Woda święcona nie jest zwykłą wodą, to znak łaski Bożej. Święty Pio uczył, jak jej używać, z wiarą, z modlitwą, z szacunkiem. Pokrop nią rogi domu, mówiąc: w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech wszelkie zło opuści to miejsce. Krzyż na ścianie to nie tylko dekoracja, to znak zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią i grzechem. Ojciec Pio zalecał, aby każdy dom miał krzyż w centralnym miejscu, jako przypomnienie, że ten dom należy do Chrystusa. Skaplerz Matki Bożej Szkaplerznej to jeszcze jedna obietnica ochrony karty Śwu. Pio przez całe życie nosił skaplerz i zachęcał do tego innych. Kto umiera w skaplerzu, nie zginie na wieki, przypominał słowa Matki Bożej. Regularne przystępowanie do sakramentów to fundament duchowej ochrony. Msza święta, spowiedź, komunia święta to nie tylko obowiązki, ale źródła łaski i siły. Ojciec Pio mówił, człowiek bez łaski to jak żołnierz bez broni. Poświęcenie domu Najświętszemu Sercu Jezusa i Niepokalanemu Sercu Maryi to akt, który może całkowicie zmienić duchową rzeczywistość waszego domu. Zaproście kapłana, czy aby dokonał tego poświęcenia, albo zróbcie to sami, używając oficjalnych modlitw Kościoła. Mój drogi bracie, moja droga siostro, dziś odkryłeś tajemnicę, którą Ojciec Pio przekazał nam o duchowej wrażliwości zwierząt. Zobaczyłeś, jak twój kot może być oknem na niewidzialny świat, jak może być twoim sprzymierzeńcem w duchowej walce, jak może ostrzegać cię przed niebezpieczeństwami i pokazywać błogosławieństwa. Te pięć znaków, obecność złych duchów, działanie aniołów stróżów, duchowe bitwy, spływające błogosławieństwa i ostrzeżenia przed zakłóceniami, to nieprzypadkowe zachowania. To język, którym Bóg przemawia do nas przez stworzenia, które obdarzył szczególną wrażliwością. Pamiętaj słowa Ojca Pio: módl się, miej nadzieję i nie martw się. Ochrona jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Nie żyj w strachu przed tym, co niewidzialne, ale bądź czujny i przygotowany. Twój dom może być miejscem pokoju, bezpieczeństwa i błogosławieństwa, jeśli tylko pozwolisz Bogu w nim panować. Czy twój kot kiedykolwiek zachowywał się w sposób, który teraz po tym, co usłyszałeś, nabiera nowego znaczenia? Czy dostrzegałeś któryś z tych pięciu znaków w swoim domu?
Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Napisz: widziałem ten znak w moim domu. Twoje świadectwo może pomóc innym zrozumieć duchową rzeczywistość, która ich otacza. Jeśli to, co dziś usłyszałeś, dotknęło twojego serca, jeśli poczułeś, że twój dom potrzebuje duchowej ochrony, napisz w komentarzach: Panie, przykryj mój dom Twoją krwią. Te słowa wypowiedziane z wiarą mogą stać się pierwszym krokiem do transformacji duchowej atmosfery Twojego domu. Podziel się tym filmem z ludźmi, którzy potrzebują tego światła i tej wiedzy. Może ktoś z Twoich bliskich przeżywa duchowe niepokoje w domu i nie wie, co robić. Dzisiaj opatrzność Boża może dotrzeć do nich przez Ciebie. Zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych nauk Ojca Pio. W następnym filmie opowiemy o tym, jak rozpoznać obecność anioła stróża w Twoim domu i jak wzmocnić tę duchową więź. Módl się za tych, którzy tworzą ten kanał, abyśmy mogli dalej nieść światło nauki Ojca Pio do serc, które go potrzebują. Wasza modlitwa i wsparcie pozwalają nam kontynuować tę misję szerzenia wiary i nadziei. Zakończmy wspólną modlitwą słowami, które Ojciec Pio tak często powtarzał. Niech anioł stróż będzie Twoim przewodnikiem, niech Maryja będzie Twoją matką, a Jezus Twoim przyjacielem. Niech pokój Chrystusa napełni Twój dom i Twoje serce. Pamiętaj, nie jesteś sam w duchowej walce. Masz potężnych sprzymierzeńców, Jezusa, Maryję, swojego anioła stróża, świętych, a nawet swojego małego kota, który może być oknem na duchowy świat. Użyj tej wiedzy mądrze, żyj w łasce Bożej, a Twój dom stanie się prawdziwym sanktuarium pokoju. Niech Bóg Cię błogosławi, a Ojciec Pio niech się za Ciebie modli. Do zobaczenia w następnym filmie. Amen.